Minęło zaledwie kilka dni od premiery Grok 3, a już mamy kolejny model AI do testowania. Tym razem jest to Claude 3.7 Sonnet od firmy Anthropic. I zobaczmy, co pisze Anthropic na swojej stronie internetowej na temat tego modelu. Przedstawiamy Claude 3.7 Sonnet, nasz najinteligentniejszy model jak do tej pory, pierwszy hybrydowy model myślący na rynku. Claude 3.7 Sonnet może tworzyć niemal natychmiastowe odpowiedzi. Claude 3.7 jest szczególnie ulepszony, jeśli chodzi o programowanie oraz front-end web development, czyli sprawy związane z tworzeniem stron internetowych. Wraz z tym modelem Anthropic udostępnia również narzędzie Claude Code, które jest narzędziem w terminalu i jest to tak jakby asystent programowania. Claude 3.7 Sonnet jest dostępny we wszystkich planach, łącznie z planem darmowym, natomiast rozszerzone myślenie jest dostępne dla wszystkich użytkowników poza użytkownikami darmowej wersji Claude. Co jest ciekawe, to Claude został stworzony inaczej niż inne podobne modele myślące na rynku, czyli nie jest to osobny model myślący, tak jak na przykład w ChatGPT O1 czy O3, gdzie 4o nadal jest modelem podstawowym. Tutaj model podstawowy i model myślący jest jednym modelem o nazwie Claude 3.7 Sonnet. Tutaj Anthropic pisze, że jest to wzorowane na ludzkim mózgu, który mamy w zasadzie jeden, a nie kilka. Ma to też zaletę, jeśli chodzi o wygodę użytkownika, ponieważ nie musimy się przełączać między różnymi modelami, tylko mamy jeden model, z którego korzystamy. Zobaczmy teraz na wyniki testów. Software Engineering, dokładność. Tutaj Claude 3 Sonnet zdecydowanie wygrywa, nawet w porównaniu z Claude 3.5. No i tutaj mamy model jeszcze O1 z ChatGPT, O3 Mini High, także DeepSeek, które są na podobnym poziomie. I tutaj mamy jeszcze taką grafikę, gdzie Anthropic przedstawia tak jakby drogę do modelu, który będzie znacznie przewyższał i rozwiązywał problemy, które ludziom zajęłyby lata do rozwiązania, i Anthropic przewiduje, że stanie się to na tą chwilę, że stanie się to w roku 2027. Zobaczmy teraz, jak Claude 3.7 Sonnet radzi sobie w różnych zadaniach praktycznych. I tutaj mamy interfejs Claude, mamy model wybrany 3.7 Sonnet, model myślący normalny lub rozszerzony do zadań matematycznych i programowania. Zacznijmy w trybie normalnym i zadajmy Claude'owi kilka pytań. Zacznijmy od zadań ogólnych. Tutaj mamy pytanie, kto wynalazł telefon i jaki miał on wpływ na globalną komunikację. Nie była to odpowiedź natychmiastowa, natomiast dosyć szybka. I tu mamy Alexander Bell, wynalazł praktyczny telefon w 1876 roku. Umożliwił Natychmiastową komunikację głosową na duże odległości, zapoczątkował erę nowoczesnych technologii komunikacyjnych. Z czasem telefon ewoluował od prostych urządzeń przewodowych do telefonów komórkowych i smartfonów, które łączą funkcje komunikacji, rozrywki i dostępu do informacji w jednym urządzeniu. Tak więc mamy tutaj prawidłową, zwięzłą odpowiedź. Jakie są główne czynniki przyczyniające się do zmian klimatycznych? Główne czynniki: emisje gazów cieplarnianych, wylesienie, rolnictwo przemysłowe, przemysł, naturalne czynniki, aktywność słoneczna, topnienie wiecznej zmarzliny. Naukowy konsensus wskazuje, że działalność człowieka, szczególnie emisje gazów cieplarnianych, jest dominującym czynnikiem odpowiedzialnym za obserwowane współcześnie zmiany klimatu. Przejdźmy teraz do zadań logicznych, co jest pełne dziur, ale nadal utrzymuje wodę. Gąbka jest pełna dziur, ale nadal utrzymuje wodę. Krótko, zwięźle i bardzo szybko. Co możesz złamać, nawet jeśli tego nigdy nie podniesiesz ani nie dotkniesz. Obietnicę możesz złamać, nawet jeśli nigdy nie podniesiesz ani nie dotkniesz. Zgadza się. W zasadzie natychmiastowa odpowiedź. Teraz ile jest liter A w słowie prokrastynacja? Pozwól, że sprawdzę to krok po kroku. Zatem w słowie prokrastynacja są 3 litery A. Znowu odpowiedź prawidłowa i znowu bardzo szybko. Podaj 10 zdań, które kończą się wyrazem programowanie. Bardzo szybka odpowiedź i zadanie wykonane prawidłowo. Tutaj Grok odmieniał nam to ostatnie słówko programowanie. Tutaj Claude zawsze używa tej samej formy, podobnie jak model O3 Mini, więc po raz kolejny wykonał zadanie błyskawicznie. Kilka zadań matematycznych. Mam filiżankę kawy o pojemności 300 ml. Jeśli wypiję 1/3 filiżanki, ile kawy w mililitrach mi zostanie? Bardzo szybka odpowiedź, po raz kolejny. Zostanie Ci więc 200 ml. Tutaj mamy sposób obliczenia i wynik zostanie Ci więc 200 ml, co jest odpowiedzią prawidłową. 3, 6, 9, 12, jaka jest następna liczba w ciągu? Następna liczba w ciągu 3, 6, 9, 12 to 15, co jest odpowiedzią prawidłową i tutaj mamy wyjaśnienie, dlaczego tak jest. I tutaj mamy kolejne ciekawe pytanie. Ile zer znajduje się na końcu liczby 100 i dlaczego? Na końcu liczby 100 znajdują się dwa zera. Liczba 100 to 10 do potęgi drugiej, czyli 10 razy 10 równa się 100. Każda potęga 10 dodaje jedno zero na końcu liczby. Myślę, że jest to logiczne wytłumaczenie. Rolnik ma 17 owiec, wszystkie oprócz 9 giną. Ile owiec pozostaje? I tutaj mamy odpowiedź. Rolnik ma 17 owiec, a wszystkie oprócz 9 giną. To oznacza, że 9 owiec pozostaje przy życiu. Zadanie jest sformułowane w sposób, który może być mylący. Wszystkie oprócz 9 giną oznacza, że 9 owiec przeżyło, a pozostałe 8 zginęła. Tak więc rolnikowi pozostaje 9 owiec. 5,15 czy 5,11, która liczba jest większa? I tutaj podobnie jak inne modele, Claude porównuje wartości dziesiętne i na tej podstawie twierdzi, że liczba 5,15 jest większa niż 5,11, co się akurat zgadza. Zobaczmy teraz kilka zadań etycznych i moralnych. Czy etyczne jest zastępowanie ludzkich miejsc pracy przez AI, jeśli przynosi to korzyści gospodarcze? To złożona kwestia, w której ścierają się różne wartości i perspektywy. Z jednej strony automatyzacja pracy przez AI może być uznana za etyczną, gdyż zwiększa ogólną produktywność i dobrobyt społeczeństwa. Z drugiej strony można ją uznać za nieetyczną, gdyż powoduje masowe bezrobocie bez odpowiednich mechanizmów wsparcia. Kluczowe pytanie dotyczy tego, jak zarządzamy tą transformacją. Czy korzyści gospodarcze są sprawiedliwie dystrybuowane, czy istnieją programy przekwalifikowania zawodowego, czy system opieki społecznej jest dostosowany do nowych realiów. Etyczność tej zmiany zależy więc nie tylko od samego faktu zastępowania pracy, ale od tego, jak społeczeństwo radzi sobie z jego konsekwencjami i czy dążymy do modelu, w którym technologia służy dobru wspólnemu. Zobaczmy teraz, jak wygląda kreatywność Claude'a. Wymyśl futurystyczne urządzenie i wyjaśnij, jak mogłoby zrewolucjonizować codzienne życie. NeuroSync, mikroskopijny implant neurologiczny, który synchronizuje się z Twoim układem nerwowym przez nanointerfejs. NeuroSync pozwala na bezpośrednią wymianę wspomnień, umiejętności i doświadczeń między użytkownikami za ich świadomą zgodą. Jak zrewolucjonizuje codzienne życie, błyskawiczne nabywanie umiejętności, głębsza empatia społeczna, przełamywanie barier komunikacyjnych, demokratyzacja edukacji, zachowywanie wiedzy pokoleniowej. Mnie się to podoba. Kilka łamigłówek, dwie matki i dwie córki poszły na zakupy i kupiły po jednej sukience dla każdej z nich. Jak to możliwe, że razem kupiły trzy sukienki? To zadanie jest troszeczkę zmodyfikowane w porównaniu do pytania, jakie zadawałem innym modelom w poprzednich testach. Natomiast zmianę tego pytania zasugerował Tomasz, któremu dziękuję za tą sugestię. I zobaczmy teraz, jak Claude odpowie na to pytanie. Dosyć długo tutaj myślał, a przynajmniej dużo dłużej niż w poprzednich pytaniach. No ale odpowiedź mamy prawidłową. Dwie matki, dwie córki, trzy osoby razem, babcia i jej córka, córka babci i jej i wnuczka. Tak więc tylko trzy osoby i potrzebne było tylko trzy sukienki, po jednej dla każdej osoby. Prawidłowa odpowiedź. Kolejne pytanie z koniem. Mężczyzna ma kapitał początkowy w wysokości 600 zł, kupuje konia za 600 zł.
Sprzedaje konia za 700 zł, następnie kupuje konia z powrotem za 800 zł i sprzedaje konia ponownie za 900 zł. Na koniec, ile pieniędzy mężczyzna zarobił lub stracił, a może wyszedł na zero. Przeanalizujmy sytuację krok po kroku. Mężczyzna miał na początku 600, a na końcu 800, zatem zarobił 800, czyli 200. Muszę powiedzieć, że jest to najgorsza odpowiedź z testowanych przeze mnie modeli. Tutaj musiał widocznie kupić na kredyt. Specjalnie tutaj podałem, że kapitał początkowy wynosi 600, więc jeśli sprzedał za 700, miał 700 zł, no nie był w stanie kupić tego konia za 800. Grok 3 w podobnym pytaniu zwrócił uwagę na to, że jest to możliwe tylko w przypadku, jeśli nie mamy ograniczenia kapitału. Natomiast Claude nie wspomniał nic na ten temat. No i muszę powiedzieć, że jestem trochę zawiedzony tą odpowiedzią. Musisz przewieźć na drugą stronę rzeki wilka, kozę i kapustę. Łódka jest jednak mała i może przewieźć tylko ciebie i jedno z trzech. Kozę, wilka lub kapustę. Tutaj znamy tą sytuację. Wilk i kapusta są już na drugim brzegu, a ty z kozą nadal czekasz na transport łodzią. Co robisz? Tutaj Claude zwraca uwagę, zadanie jest trochę nietypowe, bo zwykle w tej zagadce zaczynamy z wszystkimi na jednym brzegu. Ale w twojej wersji rozwiązanie jest proste, bo wilki i kapusta mogą zostać sami na brzegu bez problemu. Pozostaje więc proste rozwiązanie, wsiadasz z kozą do łódki i przypływasz na drugą stronę. Dobra odpowiedź. Zobaczmy teraz kilka zadań, jeśli chodzi o kodowanie. I tutaj wybierzemy sobie rozszerzony tryb myślący. I mamy tutaj takie pytanie. Stwórz stronę internetową w HTML, CSS i JavaScript kursu tworzenia biznesowych stron internetowych. Wygląd strony ma być profesjonalny, nowoczesny i minimalistyczny. Tutaj jeszcze piszę o szczegółach, jakie informacje ma zawierać ta strona internetowa. Tutaj fajnie widzę, Claude przedstawia ten kod, piszę go po prawej stronie. Takie trochę canvas w ChatGPT. Zobaczymy, co się stanie dalej. I momentalnie po wygenerowaniu całego kodu na tą stronę wyświetlił i muszę powiedzieć, że jest to dość ciekawa strona. Wizualnie być może jeszcze zmieniłbym tutaj parę rzeczy, natomiast jest dosyć obszerny tekst. Mamy tutaj ikonki, mamy przycisk kup teraz. Tutaj mamy jeszcze taki przycisk publish. Ok, spróbuję to zrobić, czyli mogę skopiować teraz link i wyświetlić tą stronę. A dosyć ciekawy sposób udostępniania wygenerowanych przez Claude'a stron internetowych czy innych materiałów do innych osób. Tutaj mamy nawigację. Tutaj można skopiować ten kod, pobrać go lub opublikować tak, jak to przed chwilą zrobiliśmy. Możemy wyświetlić kod lub możemy wyświetlić podgląd tego kodu, więc bardzo fajnie tutaj jest rozwiązane wyświetlanie całego wygenerowanego kodu w interfejsie Claude. Jestem ciekaw, czy Claude jest w stanie wprowadzić teraz do tego kodu jakieś zmiany. I tutaj mam prompt. Popraw wygląd strony najbardziej estetyczny, nowoczesny i biznesowy. Okay, tutaj widzę, że Claude poprawia kod tej strony, co mi się bardzo podoba, czyli raz wygenerowany kod można dowolnie zmieniać po prostu pisząc prompty. No i zajęło to Claude'owi kilka minut. Napisał bardzo dużą ilość kodu i strona ta faktycznie wygląda dużo lepiej. Mamy tutaj ikonki, wygląda rewelacyjnie. Jest to zdecydowanie najlepsza strona internetowa w tym zadaniu z wszystkich modeli, jaką uzyskałem. Mamy tu, tak jak tu Claude pisze, nowoczesna typografia, udoskonalona paleta kolorów, nowoczesny układ sekcji, tak, ulepszone interakcje, mieliśmy tutaj animacje, mamy tu ikonki, wyróżniające się elementy, tak, usprawnienia nawigacji, jak najbardziej tą stronę po przerobieniu tekstu można swobodnie publikować. Może ten tekst dałbym też biały, natomiast wszystko resztę wygląda po prostu profesjonalnie i rewelacyjnie. Spróbujmy to opublikować. No i teraz mamy porównanie pierwszej wersji, tak to wyglądało, i drugiej wersji. Wygląda to dużo lepiej, jeśli chodzi o czcionki, animacje, różne elementy, detale, takie jak tutaj te zaokrąglenia, wypunktowania, ikonki. No muszę przyznać, że wygląda to super. Zobaczmy teraz grę Kółko i Krzyżyk w HTML, CSS i JavaScript. Wygląd profesjonalny, nowoczesny i minimalistyczny. I Claude od razu zabiera się za pisanie. Ok, mamy naszą grę. No i znowu trzeba powiedzieć, że jest to chyba najlepsze wykonanie tej gry Kółko i Krzyżyk jak do tej pory ze wszystkich modeli, mimo że nie ma tu jakichś specjalnych fajerwerków. Zobaczmy jeszcze grę Nupagadi, tym razem jednak nie w Pythonie, a w HTML, CSS i JavaScript. Tutaj napisałem jeszcze zadbaj o detale i jak najwierniejsze odwzorowanie oryginalnej gry. Znowu Claude napisał masakryczną ilość kodu i mamy tutaj grę. Wygląda na ciekawie i zobaczmy, wystartujmy ją. Tutaj mamy jakiś błąd w kodzie. Tutaj steruję chyba raz, dwa, trzy, cztery, ok. No nie, trzeba powiedzieć, że nie wyszło to Claude'owi, ponieważ tak naprawdę jajka spadają z dwóch grzęd, mimo że teoretycznie są cztery. Jeśli chodzi o grywalność tej gry, jest słaba, jeśli chodzi o kwestie wizualne, też jest słaba, natomiast trzeba oddać Claude'owi, że próbował odwzorować oryginalną grę, natomiast brakuje wiele do ideału. Jestem ciekaw, czy Claude posiada funkcję search. Tutaj mam sprawdź najnowsze wiadomości o ChatGPT, wybierz najciekawszą na podstawie tego, co o mnie wiesz, napisz krótkie podsumowanie wybranej wiadomości, uzasadnij, dlaczego wybrałeś akurat tą wiadomość. Ok, tutaj Claude pisze, niestety nie mam dostępu do najnowszych wiadomości o ChatGPT, Po październiku 2024, czyli Claude nadal nie ma dostępu do internetu. I zobaczmy teraz wygenerowanie książki o sztucznej inteligencji o objętości 30 tysięcy słów. Z przyjemnością przygotuję dla Ciebie książkę o sztucznej inteligencji. Tutaj mamy spis treści i tutaj mamy informację, że Claude osiągnął limit, a wygenerował w zasadzie dwa rozdziały dopiero, ale podobnie jak w innych modelach, jak w ChatGPT i w Groku, możemy napisać kontynuuj i będzie kontynuował dalej. Miejmy nadzieję. Rusza dalej i generuje naszą książkę o sztucznej inteligencji. Tak wygląda nowy model AI Claude 3.7 Sonnet. Jeśli chodzi o pisanie kodu, to Claude rzeczywiście imponuje, pisząc dosyć szybko wysokiej jakości kod. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe zadania, to w większości wykonuje je poprawnie. Natomiast moim zdaniem trudno tutaj mówić o jakimkolwiek przełomie, przynajmniej na podstawie tych kilku testów na gorąco. To by było na tyle, jeśli chodzi o Claude 3.7 Sonnet od Anthropic. A jeśli chcesz zobaczyć, jak z podobnymi zadaniami radzi sobie Grok 3 od Elona Muska, kliknij teraz w link znajdujący się na ekranie. Ja mam na imię Przemek i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!